No z tej strony główny planetariusz. O, tutaj nam coś wyskoczyło z zagłosi... No no, dobra, jeszcze raz. Z tej strony główny planetariusz, tak jak mówiłem, już dojechałem do miasta. Będziemy teraz próbować dzwonić jeszcze raz do e, tego zaczarowanego Lucyferka. Dalej ma zajęte, no trudno. Tak więc szukamy go dzisiaj. Będzie pierwszy. Później znajdziemy namiary na kolejnego. Mniej więcej wiem, gdzie mieszka, ale muszę się dowiedzieć dokładniej. No i tak jak mówiłem wam, szukajcie takich, jak macie jakieś znajomości, czy wiecie, kto jest tam jakimś pedofilkiem od jednego procenta do stu, to dawajcie znać. My się nim zajmiemy. Za takie informacje zapłacimy dużo hajsu. Zarobicie sobie. Tylko musi być pewne i znaczy i tak się przyzna przy nas, bo to nie, nie, nieuniknione, na wykrywaczu kłamstw bardzo łatwo to sprawdzić. Więc jak chcecie kosmoludki mieć pieniążki z astroludków, to dawajcie znać, będziemy szukać. Ja na razie działam w swoim mieście na Śląsku, ale jak coś, to podjedziemy dalej. Pozdro, główny planetariusz.